Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Zamek drzwi przedniej lewej w Twoim V W Caddy trzecim to element, który może wymagać wymiany z czasem. Przyczyną tego mogą być uszkodzenia mechaniczne, korozja lub po prostu zużycie części. Jeśli zauważysz, że Twój zamek nie działa prawidłowo, nie zwlekaj z wymianą, ponieważ może to stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa Twojego pojazdu. Aby wymienić zamek, musisz najpierw zdjąć obudowę drzwi, aby uzyskać dostęp do mechanizmu. Następnie odłącz przewody elektryczne i usuń starego zamka. Nowy zamek musi być odpowiednio dopasowany i zamontowany, a następnie połączony z przewodami elektrycznymi. Po zakończeniu montażu upewnij się, że wszystkie elementy są właściwie zabezpieczone i sprawne. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.